Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni. Jest co celebrować. Jest awans po przyzwoitym meczu, po świetnych zmianach. Naprawdę za ten mecz no nijak nie ma się czepić wuja. Ja mu gratuluję. Ja widzę, że wyciągnął wnioski. Nie będę go tempo e, hejtował, mimo że mm, wolałbym Bóg wie jak dobrego selekcjonera z zagranicy. Wierzyłbym, że z nim się uda osiągnąć więcej na Euro. Ale dziś jest dzień wuja. Dziś jest ogólnopolski dzień wuja i skoro tak, zerujemy. Słuchajcie, ten zielony kiwi, ten zielony kiwi, eś, słuchajcie, bo pre- dostałem teraz, ponieważ już raz zerowałem, to teraz dostałem mnóstwo prezentów, dostałem od, od widza na spotkaniu, yy, a tego dostałem od X-koma razem z kociołkiem. Mógłbym go teraz wlać do kociołka, tylko ten kociołek jest... Więc, no, pytaliście, czy te korki strzelą, czy powinny strzelić. Może nie jakoś strzelą, Bóg wie jak, yy, jak i w ogóle, ale no troszeczkę no, wypada, tak? Słuchajcie, i za awans naszej kadry do Euro dwa tysiące dwadzieścia. Nieczęsto awansujemy na turnieje. O Jezus Maria. Naprawdę duże wyrzeczenie. Panie trenerze selekcjonerze, selekcjonerze, panie trenerze selekcjonerze, pana zdrowie dzisiaj piję. Piję zdrowie wuja, piję za tą kadrę, piję za awans, piję, żebyśmy osiągnęli największy sukces na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Kolorek, słuchajcie, i zapaszek, nic nie mówię, bo patrzcie, jak się zapieniło. No naprawdę, wygląda trochę jak płyn do mycia naczyń, ale w takiej chwili, w takim dniu, słuchajcie, zdrowie wasze, w gardło nasze. <laughs> Teraz wrócę do domu, to żeby pozmywać naczynia, wystarczy, że spluję na, splunę na gąbeczkę i będę mógł zmywać. Słuchajcie, ja nie wiem, co tam. Mm. Ale dla naszej kadry, dla naszego trenera, dla tych chłopaków nie ma co żałować. Można przyjąć parę tych urany boskie, same e, coś tam tutaj, ale słuchajcie, taki dzień zdarza się tylko raz, na drugą nóżkę. Piccolo, słuchajcie, tradycją już się stało, obyśmy mieli, jeden jeszcze mam i słuchajcie, za pierwszą wygraną, następne zerowanie, wiecie kiedy? Po awansie na, znaczy nie, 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 awans dzisiaj, przepraszam, po pierwszym zwycięstwie kadry na Euro dwa tysiące dwadzieścia, dawać losowanie, dawać rywali.
Jedziemy na turniej. Uff, słuchajcie, no dobra, zerowanko, Brzęczek zeruje i tak dalej. Co wy na to? Zdrowie Milika. Właśnie, słuchajcie, w ogóle wasze zdrowie, właściwie waszego zdrowia nie wypiłem, a wam też się należy. Słuchajcie, siedem tysięcy celebruję, jakie to jest piękne, że jesteście tutaj ze mną. Ode mnie dla was łapki w górze, dla tej kadry łapki w górze. Wasze zdrowie, moi kochani widzowie, piję. Uff, wierzcie mi, że takie kiwi, jabłuszko, jakieś zielone. Uff. Ojciec Mateusz Migrocki. Panie Michale, widziałem pana w Polsat News i tylko czekałem, aż pan powie stuku puku. Dzięki za wszystkie łapki w górze i suby. Licznik się kręci. Pato streaming na salonach. Pozdrawiam. No nie mogłem w Polsacie po podziękować za łapki w górę, w górze prowadzącej. Byłem tam rozmówcą, ale już kusiło, żeby jakiś taki greb zrzucić, mrugnąć okiem z patostreamingu. Jeśli chodzi o łapki w górze, no to oczywiście wam dziękuję za wszystkie łapki w górze. Dzięki za wszystkie suby. Jeśli jest tu ktoś, to słuchajcie, dla rozwoju kanału, dla kolejnych zerowań muszę mieć na kolejne szampany. Te dostałem w prezencie, jak mówię, ale to się przecież kiedyś skończy, tak? A przed nami z takim selekcjonerem dużo zerowań nas czeka. Dawid Mirosław pisze: Michał, dajesz z gwinta ten Ludwik. No, jakoś, słuchajcie, no, piana już tam się spieniło, słuchajcie. Pamiętacie taki film Top Secret? Tam była taka scena moja ulubiona, zresztą każda, ale jak jakiś enerdowski nalewają e, szampana do kieliszka i ten, i ten szampan zżera kieliszek, szkło po prostu z, z, zżera. No, kiwi, słuchajcie. No dobra. Michu pisze: panie Michale, spojrzy pan za okno. Czy tam jest ktoś? O, siema. Pozdrawiam chłopaki. No i proszę. Widziałem, że w końcu ktoś mnie tutaj yy, pozdrowi. Yy, I widzę, że dalej poszli chłopaki na spacerek. Prosto po meczu. Jakie to jest przyjemne. Kończę, bo czuję, że kurczę, trochę przesadziłem, ale słuchajcie, taki e, dzień zdarza się nieczęsto, udane eliminacje, jest awans, więc było piccolo. Dziękuję, że tu byliście ze mną. Jeszcze raz wam dziękuję za wszystkie łapki w górze i jeśli wy tam macie coś, to to jest dobry moment. Ja wiem, jutro poniedziałek, ale kiedy nie zerować, jak w dniu awansu.
Gratulacje jeszcze raz dla wuja. Jedziemy na Euro Polska biało-czerwoni. Będzie się działo, a my widzimy się na live'ie przecież już jutro, bo misja futbol, a potem tradycyjny, tradycyjna dogryweczka wieczorem, a po niej quiz Etoto. Więc jutro też dzień z Polsportem, słuchajcie. Nie ma, ja tak szybko mnie nie wyrzucicie ze swojego YouTube'a. Cały YouTube pełen subów. Dobranoc, kochani. I jedziemy na Euro!